Cześć wszystkim!
Cześć wszystkim! Mamy pilne wieści! Udało nam się znaleźć numer Saja Boys! I zaraz do nich zadzwonimy.
Chcemy zaprosić ich do domu i zobaczyć ich na żywo.
Dzwońmy już teraz!
Stójcie, nie dzwońcie pod ten numer!
Co? Czemu?
Co wy nie wiecie? Saja Boys to demony! Co za bzdura! Jeśli nie chcesz, to nie przeszkadzaj. Ale mówię prawdę! Stójcie! Nie zwracajcie uwagi, nie będzie nam już przeszkadzać.
Czas zadzwonić do Saja Boys.
Cześć, dodzwoniliście się do Gina i Saja Boys. Zostawcie wiadomość po sygnale. Pip.
Cześć, Saja Boys! Jestem waszą wielką fanką. Odwieźcie nas wkrótce!
Spokojnie, cicho. Saja Boys, moja przyjaciółka Cherry jest bardzo chora.
Ej, nie jestem chora!
Cii. Tylko wasz taniec może ją wyleczyć z tej strasznej choroby. Przybądźcie szybko.
Dobrze, przyjedziemy do was.
Słyszałaś? Odpowiedzieli nam!
Napiszcie swój adres, będziemy tam za kilka godzin.
Świetnie, zaraz im wyślę adres. Saja Boys zaraz tu będą.
Ej, czemu skłamałaś, że jestem chora?
Postanowiłam wykorzystać współczucie. Przecież chcesz zobaczyć Saja Boys.
Chcę, ale więcej tak nie rób.
Ziomki, też nie możecie się doczekać, żeby zobaczyć Saja Boys? Koniecznie polubcie ten film.
Ziomki, wy też wiecie, że Saja Boys to demony. Dziewczyny mi nie wierzą, ale razem im to udowodnimy. Kiedy Saja Boys przyjadą, nagram ich i pokażę dziewczynom. Wtedy mi uwierzą. A żeby nie dać się złapać, potrzebuję przebrania. I co wy na to? Jestem prawdziwym szpioniro golubiro. Gotowa szpiegować demony. No i gdzie są Saja Boys? Już długo ich nie ma.
Mam pomysł. Śledźmy ich dronem.
A gdzie polecimy?
Wiem, którą drogą pojadą. Wyślijmy tam drona i ich namierzmy.
Do dzieła!
A oto nasz dron. Czas go wystrzelić. Ziomki, spójrzcie, tam jest samochód. Według naszych źródeł to dokładnie taki, jakim jeżdżą Saja Boys.
Podlećmy bliżej i sprawdźmy.
Tak, to samochód Saja Boys.
Podlećmy do okna, zobaczmy, czy są w środku, czy nie.
Nie ma nikogo w samochodzie. Gdzie oni są? A oto i Saja Boys!
Tylko dwójka? A gdzie reszta grupy?
Pewnie występują gdzieś indziej.
Więc nie przyjadą? Szkoda.
Z dwójką też będzie super.
A to kto? I dlaczego na nich krzyczy?
To pewnie ich szef jest strasznie wściekły.
Amelia, spróbuj podlecieć do okna i zajrzeć do środka.
Co oni tam robią?
Zniszczył naszego drona!
Jak on śmiał? Biedni Saja Boys muszą znosić takiego złoczyńcę.
Saja Boys zaraz tu będą. Jestem gotowa walczyć z demonami. Patrzcie, co mam. Woda święcona, jedna kropla i po demonie. Dzwon kościelny odpędza wszelkie złe moce. Oraz bransoletka przeciwko magii demonów. Ale żeby zadziałała, trzeba nacisnąć ten wielki czerwony przycisk. Zróbmy to razem. Działa! Teraz jestem chroniona przed demonami. Uwaga! Saja Boys tu są! Czas się schować!
A oto ich samochód! Wkrótce się spotkamy! A to na pewno Saja Boys?
W rzeczywistości nie są tacy jak w kreskówce.
Myślałam, że są starsi.
Co to za miejsce? Gdzie scena? Gdzie moi fani? Dziś wchodzimy do domu, do naszych fanek. Dlaczego szef zaciągnął nas do takiej dziury? Mamy zadanie, chyba nie zapomniałeś.
Musicie znaleźć różdżkę ducha i otworzyć portal do piekła. Tylko wtedy będę mógł wrócić do świata żywych.
Pamiętam, ale dlaczego tutaj? Różdżkę ukradziono na koncercie K-popu. Musimy więc przeszukać domy wszystkich fanów K-popu. No dobra, rozumiem. Yo, jesteśmy Saja Boys. Przyjechaliśmy do swoich fanek. Kto chce autograf?
Nie sądzę, żeby to byli Saja Boys. To jacyś oszuści.
Też tak myślę.
To nieprawda, jesteśmy prawdziwymi Saja Boys. Mamy nawet na to papiery.
Jakoś nie wierzę.
Jeśli jesteście prawdziwymi Saja Boys, to udowodnijcie to. Zatańczcie dla nas.
Racja, prawdziwe gwiazdy K-popu wiedzą, jak tańczyć.
Okej, nie ma sprawy.
Super! Naprawdę jesteście Saja Boys!
A przywieźliście nam prezent?
Ej, wziąłeś prezent? Ja nie. Ja też nie wziąłem. Co robimy? Mogę przywołać prezent z piekła. A jak zobaczą? Odwróć ich uwagę. Żeby otrzymać prezent, zamknijcie oczy na 5 sekund. 10! 10 sekund. Albo nie, 20. Potrzebuję 20. No to 20.
To 10 czy 20?
Jeśli nie macie prezentu, to powiedzcie.
Mamy, po prostu zamknijcie oczy.
Okej.
1, 2, 3... 10, 11, 12. Nie podglądaj!
15, 18, 20. Otwórzcie.
Super! Prawdziwy Mystery Box! Saja Boys!
Zawsze o czymś takim marzyłam.
Ej, co z tobą? Wykorzystałem całą energię. Rozpakujcie tymczasem, my przygotujemy się na podbój świata. Żartowałem, chciałem powiedzieć do tańca.
A dobra, nie będziemy wam przeszkadzać. Nie mogę się doczekać, żeby to otworzyć.
Chodźmy do pokoju.
Mamy czas, aby przywołać głównego demona. Szef powiedział, żebyśmy go nie wzywali, dopóki nie znajdziemy różdżki ducha. Nie damy rady bez jego pomocy, no chodź.
Ziomki też to widzieliście? Rzucali zaklęcia jak demony i planują coś strasznego. Muszę dalej ich szpiegować.
Ziomki, widzieliście kiedyś taki Mystery Box? Postawcie lajki, jeśli też chcielibyście coś takiego.
I kliknijcie duży czerwony przycisk subskrypcji.
Zobaczmy, co na nas czeka w środku. Spójrzcie, to napój Saja Boys. Spróbujmy.
Ciekawe, co piją idole. I jaki smak?
Gorzki, pali mnie język.
Amelia, masz rogi! Spokojnie, pomogę. Masz, weź to. Odświeża oddech po złym posiłku.
Dziękuję, od razu lepiej.
Spójrz. Płyta z zakazanym teledyskiem. Puśćmy go teraz.
To pewnie coś fajnego i strasznego. Co to? Wygląda na teledysk Saja Boys. Spójrzcie, to Saja Boys. Jadą gdzieś.
Ciekawe, dotarli do fabryki Soda Pop.
Są tacy fajni. Mają nawet własną fabrykę.
Jaka wielka, też chciałabym tam pójść.
Ja też. Saja Boys.
Jean pierwszy wypija swój napój.
Oj, co mu jest?
To makijaż do filmu. Promieniuje szczęściem.
Widać, że napój jest smaczny.
Roman dodaje do napoju coś dziwnego.
Myślę, że to daje miłość.
Jaka śliczna.
Ciekawe, czy można jej spróbować, czy to tylko dla filmu?
O wow, cała ciężarówka gazowańca.
Czyli sporo jej zrobili. To dobrze.
A oto i koncert Saja Boys.
Chyba występują w centrum handlowym.
Mają mnóstwo fanów.
Muszą być szczęśliwi, widząc na żywo swój ulubiony zespół.
Jinu osobiście rozdaje butelki fanom.
Zazdroszczę im.
Sądząc po jej minie, jest zachwycona.
Nie rozumiem, czemu ten film jest zakazany. Uważam, że jest fajny. To było ciekawe. Zobaczmy, co jeszcze jest w Mystery Boxie.
Amelka, spójrz, krem do twarzy. Nie mogę się doczekać, żeby go wypróbować. O co chodzi? Czemu krzyczysz?
Cherry, ten krem ci nie służy. Tak o wiele lepiej. Nie używaj tego kremu, zepsuł się.
No dobra.
W tym zestawie nie ma ani jednej dobrej rzeczy.
Może Saja Boys zrobili nam psikusa.
Chodźmy i ich spytajmy.
Mamy czaszkę szefa, możemy zaczynać.
Przybądź, wielki demonie! Twoi słudzy cię wzywają!
To nie wygląda na próbę taneczną.
Głupcy, mówiłem wam, żebyście nie przywoływali mojego ducha. Bez różdżki nie odzyskam ciała.
Przepraszamy, szefie, ale nie poradzimy z tym sobie sami. Potrzebujemy demonicznej mocy.
Dostaniecie ją po wykonaniu zadania. Na razie to wszystko, co mogę wam dać. Oko koszmaru. Każdy, kto w nie spojrzy, stanie się posłusznym niewolnikiem. Podporządkujcie sobie ludzkie umysły i zmuście ich do odnalezienia różdżki.
Dziękujemy, nie zawiedziemy cię.
Jeśli zawiedziecie, pożrę wasze przeklęte dusze.
Służą demonowi. Teraz przyjaciółki na pewno mi uwierzą.
Ej! A ty kim jesteś? Co ty tutaj robisz?
Po prostu tędy szłam.
Chyba nas śledziła.
Nie, nie, nie widziałam waszej rozmowy z demonem.
Czyli tak, pójdziesz z nami.
Czekajcie, puśćcie mnie!
Ej, Saja Boys, czekamy na wasz występ.
Kiedy będziemy mogły zobaczyć wasz taniec?
Jesteśmy gotowi.
Pomocy, wypuśćcie mnie!
Wydawało mi się, czy ktoś wzywał pomocy.
To jest nazwa naszego nowego tańca. Pomocy! Wypuśćcie mnie! Dokładnie, to opowieść o ciężkim życiu gwiazd K-popu.
Super, pokażecie nam?
Tak, jasne.
Super, podoba się nam.
Mogę dostać wasze autografy?
Zróbmy sobie razem zdjęcie. Pójdę po telefon.
Ja też.
Nie mamy dużo czasu, musimy znaleźć różdżkę i otworzyć portal przed wschodem słońca. Masz rację, lecimy. Ty idziesz z nami.
Wypuśćcie mnie, demony!
Saja Boys, gdzie jesteście?
Amelka, spójrz. To bransoletka Luny. Co ona tu robi?
Pewnie ją zgubiła. Oddamy go, jak ją zobaczymy.
Spójrzcie, jest też telefon. Wygląda, jakby nagrywała film.
Zobaczmy, co tam jest.
Do każdego, kto ogląda ten film, oto dowód, że Saja Boys to demony.
Głupcy, mówiłem wam, żebyście nie przywoływali mojego ducha. Bez różdżki nie odzyskam ciała.
Przepraszamy, szefie, ale nie poradzimy z tym sobie sami. Potrzebujemy demonicznej mocy.
Czyli to prawda. Saja Boys to demony.
O nie, chyba mnie zauważyli. Muszę uciekać.
Co zrobimy?
Znajdźmy Lunę i jej pomóżmy.
Czego ode mnie chcecie?
Potrzebujemy różdżki ducha. Wiesz, gdzie ona jest?
Myślę, że znalazłam różdżkę dziś rano.
Nie, pierwszy słyszę.
Coś mi mówi, że ona kłamie. Wyciągnij prezent od szefa. Teraz będziesz słuchać demona. A teraz mów, gdzie różdżka.
W mojej torbie, w salonie.
Idź i przynieś ją nam.
Już idę.
Luna, gdzie byłaś?
Bałyśmy się, że pojmały cię demony.
Wykonać polecenie.
O czym ona mówi?
Ej, Luna, słyszysz nas?
Wykonać polecenie.
Amelka, ona zachowuje się jakoś dziwnie.
Co ty tam masz? Pokaż nam.
Nie, muszę ją zanieść moim panom.
Ziomki, coś jest nie tak z Luną. Chodźmy za nią i dowiedzmy się, o co chodzi.
Nareszcie mamy różdżkę. Teraz możemy otworzyć portal dla naszego szefa. Świat niedługo będzie przyjęty przez demony.
To ta sama laska. Wygląda na to, że zaczarowali Lunę, aby im służyła.
No nareszcie jestem wolny, wróciłem do świata żywych.
To ich szef. Widziałyśmy go z drona.
Wtedy nie był taki straszny.
Musimy uratować Lunę, zanim będzie za późno. Ej, Luna, musimy iść.
Służę panom.
Chodź, starczy służenia demonom.
Już niedługo pochłonę ten świat i wszystkie dusze śmiertelników.
Jedna już na ciebie tu czeka. Weź duszę tej śmiertelniczki. Co? Uciekła?
Spokojnie, złapiemy ją i wszystkie inne.
Mistrzu, obiecałeś nam moc!
I otrzymacie ją.
Wreszcie demoniczna moc jest w naszych rękach.
Teraz czas otworzyć resztę portali i przywołać resztę demonów.
Co mamy zrobić, panie?
Portale wymagają dusz. Złapcie dziewczyny, które mieszkają w tym domu.
Będzie zrobione.
Ej, Luna, słyszysz nas? Opamiętaj się!
Luna, patrz, znalazłyśmy twoją bransoletkę, zgubiła się, pamiętasz to?
Co? Gdzie jestem? Co się stało?
Ocknęła się, bransoletka pomogła!
Racja, Saja Boys! Chcą przywołać mistrza demonów!
Już go wezwali, a teraz chcą przywołać całą armię!
Trzeba ich powstrzymać, ale nie wiem jak.
A może poprosimy o pomoc Huntrix?
W końcu to łowczynie demonów.
Racja, nikt nie poradzi sobie z Saja Boys lepiej niż one.
Zadzwońmy do nich już teraz.
Dodzwoniłyście się do grupy Huntrix. Nazywam się Rumi. Proszę, zostaw wiadomość.
Huntrix, potrzebujemy waszej pomocy. W naszym domu są Saja Boys i to demony.
Demony wróciły? Akurat nie w porę. Nie możemy teraz przyjść. Jak to? Jesteśmy z tym zupełnie same.
Jesteśmy tylko nastolatkami, nie mamy szans w starciu z trzema demonami.
Nie martwcie się, i tak wam pomożemy. Wyślemy paczkę z czymś, co pomoże wam pokonać wasze demony. <laughs> Paczkę od Huntrix! Nie mogę się doczekać, żeby ją otworzyć. Samolot już wystartował i zrzuci paczkę na wasze podwórko.
Dziękuję, Rumi. Pozdrów Mirę i Zoe.
Powodzenia z demonami.
Ale super! Nigdy nie sądziłam, że będę rozmawiać z Rumi przez telefon.
Uwaga, paczka już jest. Musimy ją odebrać, zanim zrobią to demony.
Jak podoba ci się mój nowy wygląd? Nie bardzo, co powiedzą nasi fani? Nie jesteśmy już idolami, jesteśmy demonami. Podobało mi się bycie gwiazdą. Już niedługo cały świat będzie u naszych stóp, nawet bez muzyki.
Hej, nie dałem wam mocy po to, żebyście siedzieli bezczynnie. Przyprowadźcie mi szybko ludzi. Potrzebuję dusz, żeby otworzyć portal.
Już działamy, szefie! Gdzie one się ukryły? Kto tam? Chyba mi się wydawało. Tu też nikogo nie ma. Gdzie one się ukrywają? To ona! Muszę ją złapać! Jedna z nich jest na zewnątrz! Szybko pędź tam! Nikogo tu nie ma. A, uciekła! No nic, złapiemy ją i tak.
Uff, prawie mnie złapali.
Gdzie jest Amelia? Czemu jej tak długo nie ma?
O nie, to demony!
Cicho, jeśli cię usłyszą, wyważą drzwi.
Dziewczyny, to ja, Amelia!
Uf, Amelka, nikt cię nie śledził?
Jeśli demony znajdą naszą kryjówkę, to będzie po nas.
Nie martwcie się, dobrze zakamuflowaliśmy drzwi do pokoju. Nie znajdą ich.
Mamy paczkę od Huntrix. Zobaczmy, co nam przysłały.
Wy rozpakujcie, a ja będę wypatrywać demonów.
Zobaczmy, co przygotowały dla nas łowczynie demonów. Zobaczcie, ile jest tu różnych rzeczy z Huntrix.
Gdzieś pośród tych darów znajduje się coś, co pomoże nam pokonać demony.
Znajdźmy to razem. Spójrzcie na ten fajny notes. Zrobię z niego pamiętnik. O, pianki. Chcę spróbować.
Mi też daj, też chcę.
Naklejki. K-pop Huntrix.
Spójrzcie, jakie przypinki. Już jedną przypięłam, a te będą dla Amelii i Luny.
Antyseptyk Huntrix. Ciekawe, czy jeśli spryskam nimi demona, to się spali.
Warto spróbować.
Spójrzcie! Cukierki. Trzeba posmakować.
Amelia, wyglądasz jak Rumi.
Czuję taką siłę.
Oho, masz nawet miecz jak Rumi. Jak to możliwe?
W tych cukierkach kryją się moce łowczych demonów. Cherry, ty też zjedz.
Jestem gotowa walczyć. Czas na polowanie.
Obserwowałam demony. Są tam.
Luna, jesteś samą porę, zjedz to. Teraz mamy moce Huntrix. Czas pokazać demonom, kto tu rządzi.
Jak tylko ten portal się otworzy, legiony demonów zaleją ten świat. No i gdzie są te ludzkie dusze?
Szefie, nigdzie nie możemy znaleźć tych dziewczyn. Bardzo dobrze się ukryły.
Głupcy! Dałem wam władzę nad piekłem! Nie potraficie złapać kilku żałosnych ludzi?
Przepraszamy, szefie, staramy się.
Macie 10 minut. Jeśli wam się nie uda, użyję waszych dusz do otwarcia portalu.
Tak jest, panie.
Szukacie nas?
Łowczynie demonów, niemożliwe.
Szybko łapać je!
Tak, szefie.
Zostałeś tylko ty. Masz ostatnie życzenie?
Żałosna moc Huntrixa mnie nie powstrzyma. Pokonałem tysiące takich jak wy.
Zaraz sprawdzimy. Co? Nie, tylko nie teraz!
<laughs> To wszystko, co potrafisz? Tą różdżką otworzę setki portali i przywołam tysiące demonów, a wy nie możecie mnie powstrzymać.
Amelko, moc Huntrix zniknęła, ale udało nam się pozbyć Saja Boys.
A właśnie, co z ich szefem?
Uciekł, więc spotkamy go ponownie.
Następnym razem go nie wypuścimy.
Ziemki, to jeszcze nie koniec. Subskrybujcie kanał, żeby zobaczyć więcej świetnych filmów.
I nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczka.
Koniecznie polubcie ten film.
Była z wami Amelka Karamelka i przyjaciele. Wszystkim pa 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 pa!
Wszystkim pa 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 pa!